Wznoszę swe oczy ku górom. Skądże nadejdzie mi pomoc? Pomoc mi przyjdzie od Pana, co stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli zachwiać się twej nodze, ani się zdrzemnie ten, który cię strzeże. Oto nie zdrzemnie się ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem. Pan cię strzeże. Pan twym cieniem przy twym boku prawym. Za dnia nie porazi cię słońce, ni księżyc wśród nocy. Pan cię uchroni od zła wszelkiego, czuwa nad twoim życiem. Pan będzie strzegł twego wyjścia i przyjścia, teraz i po wszystkie czasy. Dusza moja spoczywa tylko w Bogu, od Niego przychodzi moje zbawienie. On jedynie skałą i zbawieniem moim, twierdzą moją, więc się nie zachwieję. Dokądże będziecie napadać na człowieka i wszyscy go przewracać, jak ścianę pochyloną, jak mur, co się wali? Oni tylko knują podstępy i lubią zwodzić. Kłamliwymi ustami swymi błogosławią, a przeklinają w sercu. Spocznij jedynie w Bogu, duszo moja, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. On jedynie skałą i zbawieniem moim. On jest twierdzą moją, więc się nie zachwieję. W Bogu jest zbawienie moje i moja chwała, skała mojej mocy. W Bogu moja ucieczka. W każdym czasie Jemu ufaj, narodzie. Przed Nim serca wasze wylejcie. Bóg jest dla nas ucieczką. Synowie ludzcy są tylko jak tchnienie, synowie mężów kłamliwi. Na wadze w górę się wznoszą. Wszyscy razem są lżejsi niż tchnienie. Nie pokładajcie ufności w przemocy, ani się łudźcie na próżno rabunkiem. Do bogactw choćby urosły, serc nie przywiązujcie. Bóg raz powiedział, dwa razy to słyszałem. Bóg jest potężny i Ty, Panie, jesteś łaskawy, bo Ty każdemu oddasz według jego czynów.